Witajcie kochani, z tej strony Kamil i zapraszam do kolejnego odcinka z Minecraft. Ja sobie tak na dobrą sprawę dalej tutaj przybywam między namiotem a wieżą i zacząłem tutaj równać troszeczkę terenu. No jak widzicie, więcej płaskiego miejsca. Przeniosłem drzewa z nad mojego magazynu tutaj, w sensie ten ciemny dąb i będę sobie tutaj, wiecie, robił rzeczy. A mianowicie tak stwierdziłem, że w tym miejscu gdzieś tutaj powstanie jeszcze taka mała stadnina koni, powiedzmy, że mała, no nie wiem, jeszcze nie mam dokładnej wizji, będę robił to na czuja. Dalej nie ma lightmatiki, więc nie mogę sobie przetestować, jak co będzie wyglądało um, na świecie Creative i później ten plan przerzucić, tak bla bla bla. Wiecie, o co chodzi. W każdym razie, no, mam dla was informację o brudnej Betty, naszej łopacie. Jest brudna Betty dwa, bo kopałem sobie piasek gdzieś tam, albo coś w piekle, już nie pamiętam dokładnie, ale no kopiąc zagapiłem się gdzieś tam na drugi ekran, oglądałem coś i no, brudna Betty poszła sobie już do tamtego świata drugiego odpoczywać. Tak więc mamy nową brudną Betty, brudną Betty V dwa i e, no w sumie to brudna Betty dwa zero. I e, jeszcze mam dla was informację na temat piekła, bo tutaj też się zmieniło. Tada! Dobra, niech się trochę uspokoi. E, jest inne piekło, dlatego że e, tamto wysadziłem T N T i później stwierdziłem, że to nie ma sensu, e, bo chciałem, wiecie, narobić miejsca, żeby jakąś bazę sobie zbudować. A, no ale niestety nie podobało mi się to, więc stworzyłem nowy świat, e, wytestowałem tam seedy piekła, no i to mniej więcej mi się podobało, więc stwierdziłem, że okej, dobra, będzie to. Ale tutaj nic nie ma więcej do pokazania, <laughs> więc tylko to. Um, jak ja to zrobiłem? No właśnie z tego nowego świata stworzonego e, skopiowałem folder z tym piekłem i wkleiłem do, no, do folderu właśnie z tego naszego y, pięknego świata. Dobra kochani, ja to w sumie miałem wam pokazać trochę, jak będę budował tą stajenkę czy coś. Ym, nie wiem, czy można nazwać stajenką. No wiecie, to miejsce, gdzie sobie koniki będziemy trzymać. A w sumie to tylko dwa koniki, no bo to no ma być to do tego miejsca. No i tak sobie budowałem, ale wiecie, zasłuchałem się w podcast, Jezu, jak tam harczą. Zasłuchałem się w podcast i tak jakoś nie miałem kiedy go zatrzymać, bo tak się wciągnąłem. E, tak, chcę tu jeszcze posadzić trochę tego, trochę tamtego, o i o, tak to wygląda. Nie, może jeszcze tutaj sobie. Czemu kwiatków nie ma? Nie podoba mi się to. Halo, halo. Sama trawa. Hmm. Dobra, nieważne. Yy, Tak, jeszcze będę musiał tutaj sobie oświetlić um, jakoś, może no w sumie te słupki jakieś tutaj postawię. I co? No i tutaj będą dwa konie. Tylko musimy te konie najpierw znaleźć, bo jeszcze jakby no nie oswoiłem żadnego konika na tym save'ie. A gramy jakieś czterysta parę dni. Aczkolwiek tutaj, jak klikam F trzy, pokazuje mi dzień dziewiąty i nie wiem, co się stało, naprawdę nie wiem, dlaczego tak się stało. Jeszcze zejdźmy na dół i zobaczmy, ile żelaza się przez ten czas narobiło. No dobra, i chwila prawdy. O, ile żelaza, ile kwiatków. Kurde, no o. Boże, dobra, chodźmy stąd, bo to są jakieś istne tortury dla tych golemów tu. Jejku, jak bez shaderów to całkiem inaczej jakoś wygląda, co nie? Ale dalej mi się podoba, dalej jest ładnie, nie ma co. A, a wyłączyłem shadery dlatego, że no jak idziemy podróżować i szukać koni, no to lepiej mieć... No nie chcę przeciążać po pierwsze laptopa, a po drugie lepiej mieć większy render distance niż jaki mój laptop uciągnie na, z, razem z shaderami, nie? E, dobra. I już mamy tego tutaj. No już sporo, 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 sporo tego żelaza. Jestem zadowolony. Jejku, już nigdy nie będę musiał iść do kopalni po żelazo. Po węgiel to co innego. Dobra, idziemy szukać koni. Dobra, ale gdzie te konie mogą być? Pokażcie mi tutaj. Może tu, na tych polanach tutaj? W sensie nigdy się nad tym za nimi nie rozglądałem, więc no może być ciężko, aczkolwiek... O, co to jest? Nie, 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 to są jakieś krówki i owieczki, to, to nie. Dobra, to może zamiast na tej elytrze latać, tak, bez sensu, ja sobie... O, tam coś jest. Tam są konie. No to jednak nie, nie bez sensu elytra, tylko idziemy i oswajamy koniki. Podlecimy sobie do nich. Kurczę. I które, którego teraz? Ten jest fajny, ten mi się podoba. Wszystkie są takie czarne. O, ten jest szary. O, i osioł nawet jest. Ym, dobra, ja muszę sobie zapamiętać, że tutaj są te konie i tyle. O, nie chciał mnie tutaj. Dobra, e, musiałem chwilę iść coś innego zrobić niż Minecraft. Musiałem cięcie zrobić. E, dobra, spróbujmy go oswoić. Mogłem jakieś jabłka wziąć. No nie, bądź taki. Jezu, jak mnie zrzuca tutaj szalony. Bo zaraz na linę wezmę i będziesz miał. O, udało się, dobra. Bardzo wolny jesteś, koniku. Ale dobra, ty jesteś tylko tam dla ozdoby będziesz, więc e, no. Oj, nie shift, tylko... Tylko chciałem ten... Sprawdzić, czy się da nim sprintować, ale się nie da. Jezus Chrystus, jaki wolny ten koń.
Pięć lat później. Dojechaliśmy. Dobra. Ale dobra, mi się wydaje, że ja tamtędy nie wjadę, więc dobrze, że zrobiłem mu im w sumie takie przejście. Dobra. Teraz lecę po kolejnego w takim razie. O! Zium! Może teraz ciebie spróbujemy. Ale teraz bym chciał jakiegoś troszeczkę szybszego konia, dobra? No. Dajesz radę, czy nie dajesz rady? No, próbuję mnie zrzucić dzielnie, ale no... Chyba się da, daj się, daj się oswoić. No, kolego. No, i się udało. I teraz cyk. No dobra, jest szybszy. To niech będzie, lecimy. Ty, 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 ty. No od tyłu to tak średnio wygląda, powiem wam szczerze. W sensie nie tyle co średnio, tylko tak pusto, o może tak. Więc będzie tutaj trzeba pomyśleć właśnie o, o jakichś tych, o jakichś wieżyczkach i tak dalej. Wieżyczkach? Boże, o drzewkach, o to mi chodziło. I myślę, że będzie wtedy e, ładniej tutaj. Ale to wszystko z czasem. Ciężko by mi wybudować, powiem wam szczerze, drzewo bez Litematyki, więc e, nie wiem, czy to nastąpi w tym odcinku, ale tak. Dobra. Mamy dwa konie. Jak macie jakieś imiona dla nich, to możecie dać znać i przy okazji w komentarzach i przy okazji zostawić łapkę w górę. Bardzo byłbym wdzięczny. I jeśli nie subujecie, to oczywiście zasubować, żeby śledzić tutaj zmiany w moim świecie na zawsze, tak zwanym. <laughs> Dobra, idziemy się zająć resztą odcinka. Kochani, ja tutaj sobie równam teren pod młyn, który będę budował. Właśnie w tym, znaczy nie młyn, co ja mówię, piekarnię, którą będę budował. Bo wiecie, tutaj jest pole pszenicy i tak dalej. No i tak postanowiłem, że to jest dobre miejsce na to wszystko. No i e, patrzcie, ktoś się tutaj pojawił. Nieproszeni goście. A jak ich zabiję, to będzie zły omen zaraz i będę miał chyba najazd na wioskę, więc yy, mleko by się przydało. Dobra, ale no, zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Um, panie, proszę stąd iść. Proszę mnie zostawić w spokoju. O Boże, będę bić. A może ja się ubiorę? Bo tak... Walczę goły. Walczę goły i co?
No gin, gin. Oż, jak mnie tutaj obstrzelili. Dajcie mi zbudować, no. Okej. I co, mam ten badoman? Ej, patrzcie, nie mam. Dobra, no to ja się biorę do roboty, idę zebrać troszeczkę tych, mm, jak to się mówi, materiałów, które będą mi potrzebne i lecimy, lecimy, no. Czemu nie? O, coś mi się ścięło. Co to było? No, w każdym razie... A no tak, chcę lecieć bez elitry, ja to jestem... Ja to jestem dobry w tym wszystkim. I tak właśnie się prezentuje nasza piekarnia. Uważam to za uroczy budynek, ale jeszcze... A, jeszcze jest on nieskończony tak naprawdę, bo no tutaj chcę poprowadzić ścieżkę i dobudować jedną, jedną pewną rzecz ciekawą. Myślę, że, że fajnie będzie to wyglądało, ale to zaraz. Do tego budynku. Poprowadzę was może najpierw. Tutaj jest um, torciki. Jest torciki, są torciki na sprzedaż. No jakiś chlebek może, nie wiem, no różne takie rzeczy. Ehm, tak, mamy napisane ładnie bakery, piekarnia, tak. No i wchodzimy do środka, pali nam się tutaj w kominku, piecze się chleb, tutaj można sobie usiąść, zjeść, no um, tak samo można usiąść i popatrzeć na kominek, jestem bardzo z niego zadowolony. W ogóle on tutaj tak, no właśnie, e, tak wygląda tutaj. Na zewnątrz też jest, Boże, jak te owce się tam drą. W każdym razie no, tak się tutaj prezentuje środek i od tej strony można sobie pooglądać um, widoki od strony nie rzeki, tylko jeziora. No i obserwować, co się dzieje w wiosce. Tutaj jest góra, takie miejsce wypoczynkowe bym powiedział. Jest oczywiście donica z kwiatem, z, jest jak to się nazywało? Paprotki? To chyba paprotki tak rosły. Nie wiem, były modne w latach dziewięćdziesiątych, takie zawieszane na sufitach. No i tutaj jest nasz, um, nasza sypialnia. A w sumie nie nasza, tylko... A to na, na dziś będzie nasza. My się prześpimy w tym łóżku. No tak, ale tak to wygląda. I dzisiaj co? No większość rzeczy poza wizją buduję, bo nie ma jeszcze replay moda i tak jakoś, nie wiem, dziwnie mi się nagrywa bez tego. E, no tak, i tutaj jeszcze jest tylne wejście. Uważam, uważam, że, no, że uroczy jest ten domek. A i możecie mi dać znać w komentarzach, co, co wy o nim sądzicie. Może dla was jest nieuroczy. No, ale tak. Ja się biorę za, za resztę. No i widzimy się po cięciu w takim razie. No słuchajcie, ja sobie teraz właśnie urzęduję w piekle, jak widać zresztą na ekranie.
Ja już nie pamiętam, czy ja wam pokazywałem nowe piekło, czy nie, ale o kurczę. Ale właśnie ja sobie je zresetowałem. Idź stąd, świniorze. Szukaj Małgosi. Tak, o nie. <laughs> Wyszedł tam. W każdym razie tak, tutaj mamy naszą farmę creeperów. I um, tak, został zresetowany nether i ja sobie tutaj tunele robię. Został zresetowany dlatego, że nie podoba mi się, nie podobał mi się ten stary. E, a tutaj, no, jakieś ładne tuneliki sobie porobię i tak dalej. Specjalnie tutaj stawiam, no, jak to się mówi, te nether brick slabs, w sensie półpłytki, o, w ten sposób, albo płytki, żeby po prostu mi się tutaj nic nie spełniło w środku. A kto wie, może kiedyś nawet się tutaj pokuszę, żeby postawić jakąś kolejkę. Ale no, ja sobie tutaj tak urzęduję, ale chcę wam pokazać jeszcze jedną rzecz. A tą jedną rzeczą, którą chcę pokazać, jest właśnie no, ta bakery, nasza piekarnia skończona z tej perspektywy tutaj. Ścieżeczka już jest. Myślę, że ten piasek mi teraz tutaj przeszkadza, więc będę musiał go zmienić. No to czekajcie chwilę. O, no i od razu lepiej. O, co ja tutaj wpisuję? Nie o to mi chodziło. Tak, ale od razu lepiej to wygląda moim zdaniem. No i oczywiście jeszcze jedna fajna rzecz, którą tu mamy, to dodałem taki młyn wodny, to się chyba tak nazywa. I no, wykopałem taką rzeczkę tutaj i uważam, że wygląda to ekstra, naprawdę jestem zadowolony z tej, z tej całej budowli tutaj, tego budyneczku małego. No i tak, no, żeby nie było, że tutaj nic nie ma, że ta woda się znikąd bierze, to postanowiłem właśnie tutaj zrobić źródełko albo jakiś tam potok górski, który prawdopodobnie jakoś tam podziemnie tutaj sobie płynie, no i wpada a, tam do naszego jeziora, które właśnie no jest stworzone przez, przez ten jeden malutki potoczek. No i oczywiście też deszcz. Kurczę, jak tu ładnie wszystko wygląda. E, mam render distance przez to, że mam włączone shadery zmniejszone i nie widać tamtej świątyni. E, ale no naprawdę tak się uroczo tutaj robi, tak wspaniale, że no jestem dumny z swojej pracy. Kurczę, tutaj jest trochę ciemno, trzeba będzie jakoś pooświetlać, bo kiedyś będzie też y, tutaj trzeba tych wieśniaków powypuszczać, niech się zaludni trochę ta wioska. Tak więc tak, tak to wygląda. No jeszcze raz y, rzut okiem na, na nasze piękne tutaj wypieki. Znaczy wypieki, budynek, w którym powstają wypieki. <laughs> Tak więc no, tak się prezentuje.
Dajcie znać, co myślicie. No, kochani, ja wam powiem, że urzędowałem sobie trochę w piekle. Tam porobiłem ścieżynki, ale to chyba już na następny odcinek. Znaczy ścieżynki to trudno nazwać ścieżynkami, po prostu przekopuję się tam. E, no a na dzisiejszy odcinek będziemy już kończyć, bo, bo tak, bo tak. I chcę wam pokazać po prostu ostatnią rzecz, którą zrobiłem, a mianowicie właśnie tutaj, jakby to powiedzieć, naszą farmę trzciny przerobiłem na automatyczną farmę trzciny. W końcu, w końcu mi się udało. Przyda się. A ja tutaj będę przebywał w okolicy, więc ono się będzie cały czas na-, nabijało. Chociaż może nie teraz, e, w sensie nie będę tutaj teraz przebywał, bo mam w planach troszeczkę dalej pójść, e, ale to na kolejny odcinek. To na kolejny odcinek wszystko, więc tutaj się nie stresujmy. Takim akcentem sobie zakończymy. Ja wam dziękuję za uwagę. Proszę was o łapki, suby i komentarze. Możecie pisać, jeśli macie jakieś fajne pomysły, co byśmy mogli tutaj razem stworzyć na tym świecie. No i w takim razie widzimy się niedługo w kolejnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.